Witam w moim skromnym warsztaciku. Dzisiaj będziemy sobie robić elektrody do K-Welda. I trochę sobie tu pocudujemy. Wybrałem taki pręt ze stopu miedzi z chromem i cyrkonem. Niby, że jakiś taki specjalistyczny do zgrzewania. No zobaczymy, co to będzie. No nie jest to czysta miedź, więc pewnie troszkę gorzej będzie przewodzić prąd. No ale może będzie bardziej wytrzymałe, nie będzie trzeba ich tak co chwilę ostrzyć. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najcieńszy pręt, jaki można dostać, przynajmniej na tej aukcji, co ja znalazłem, to jest dziesięć milimetrów. No te elektrody są troszkę jakby cieńsze. No, nie będziemy mieć takich długości jak tutaj w oryginalnych, bo to są oryginalne od K-Welda. No ale myślę, że na próbę nam wystarczy. No nic, to idę to utoczyć. No, elektrody gotowe. Tu jeszcze troszkę papierkiem przejedziemy. Tak się prezentują. Tylko te oryginalne od K-Welda jakieś takie tępe są. Ale to i tak ich nie będziemy używać. Użyjemy sobie tych starych, żeby mniej więcej długości były podobne. Bo te są krótsze. Mhm, jakoś tak, tylko te już też się stępiły. To je troszkę naostrzymy. Po przetarciu papierkiem ciężko odróżnić, które są które. Hmm. Może to oryginalne od K-Welda też są robione z takiego stopu. Możemy rozróżnić tylko po tych nakiełkach. No, bardzo podobny kolor. No tak czy inaczej musimy sprawdzić, co tu się wydarzyło. Zaczniemy sobie od piętnastu, blaszka stalowa zero dwa, a elektrody tutaj mamy te oryginalne od K-Welda, no tylko już troszkę zużyte. Za ostre trochę były. No na piętnastu zgrzewają jak głupie, musimy trochę to zmniejszyć. My sobie na dziesiątkę. Próbujemy sobie tu dziesiątką jechać. No mamy dwa otworki. No to dobra, widzieliśmy, że na dziesiątce te zwykłe elektrody zgrzewają. Znaczy zwykłe, no oryginalne od K-Welda. No to co, wsadzamy do następnej i zobaczymy, czy coś się zmieni.
No też mamy dwa otworki. Troszkę je przeszlifujemy. Wyrywają się ładnie otworeczki. No są. Czyli tak, tylko tutaj za bardzo co my tu sprawdzimy? Nic tu nie sprawdzimy. Na razie żeśmy sprawdzili tylko, czy przewodzą powiedzmy prąd tak samo, czy nie trzeba podnosić tutaj wartości, żeby zgrzewały tak samo. No wychodzi na to, że nie trzeba. Czyli to byśmy mieli. Żeby sprawdzić, czy one się mniej zużywają, to pasuje nam użyć jakichś dużych czasów. I może sobie spróbujemy zgrzać, powiedzmy, stal zero trzy. To nie wiem, dajmy sobie może pięćdziesiąt. I spróbujmy. No mamy dwa otworki. No elektrody też troszkę dostały. Zmniejszmy sobie do czterdziestu. No, przy czterdziestu już mamy tylko jeden otworek. To zróbmy tak, zróbmy sobie może po kilka zgrzewów na tej pięćdziesiątce przy tej blaszce stalowej zero trzy. No i zobaczymy, jakie będzie zużycie elektrod tych, no i tych drugich. Powiedzmy dziesięć strzałów na każdy. Elektrody wyglądają sobie tak.
No nie wiem, jakiejś tragedii strasznej nie ma. Czyli to były te elektrody z tego utoczonego pręta. No to wsadźmy sobie oryginalne. No i też jedziemy dziesięć strzałów. No i jak sobie je porównamy, to co widzimy? No jakichś wielkich różnic nie widać. No jak sobie tak jeszcze pod lupą popatrzyłem, to wychodzi na to, że te tak jakby się troszkę, taką małą odrobinkę mniej zużyły. No ale to może być tylko takie złudzenie, przypadek. No ogólnie wyglądają raczej tak samo. Jakbyśmy chcieli kupić oryginalne elektrody do K-Welda ze strony K-Welda, no to jest niby osiem euro, ale z wszystkimi przesyłkami i pierdołami to jest trzydzieści euro, czyli jakieś sto trzydzieści złotych. Oryginalne elektrody mają jakieś sześćdziesiąt milimetrów, czyli tutaj musielibyśmy wziąć tego sto pięćdziesiąt milimetrów, to jest sześćdziesiąt osiem złotych. No to mamy prawie dwa razy taniej, no ale trzeba toczyć. No i te oryginalne elektrody tutaj nam pisze, że są zrobione z Tellurium Copper, cokolwiek to jest. No my, my tam możemy kupić sobie chromowo-cynkowe, czy to jest to samo, czy coś innego, nie wiem. Tego pręta, z którego toczyłem, to już kupiłem jakieś pół roku temu i leżał i czekał na swój czas. No wtedy nie znalazłem nic ciekawszego, ale teraz jak dzisiaj patrzę, to mamy tutaj ładnie pięć razy pięćset, a właśnie pięć milimetrów to jest to, o co nam chodzi, bo tyle mają oryginalne elektrody średnicy. Czyli jest piękna aukcja, nic nie musimy toczyć. Za jakieś, ile tutaj będzie? sześćdziesiąt dziewięć złotych, przesyłka darmowa. Y, możemy mieć elektrody do K-Welda. No już nie będę robił osobnego filmu o tym, no ale tam w opisie dam znać, czy to przyszło dokładnie to samo, czy ma takie same właściwości i czy warto to brać. No i oczywiście zostawię link do tej aukcji. Takie porównanie zrobiłem, żebyście wy nie musieli. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję, pozdrawiam.